Droga Pani Małgosiu, witam Panią bardzo serdecznie na dzisiejszym czytaniu. To jest Pani czytanie. Dzisiaj odpowiem Pani na pytanie, z kim spędzi Pani resztę życia, kim jest ten mężczyzna, z którym spędzi Pani tutaj resztę swojego życia. Niewątpliwie to jest, tutaj będzie jakieś spotkanie. Możliwe, że spotka Pani kogoś, kto już był w Pani życiu, kto tutaj na nowo się pojawia w Pani życiu. Wy się spotkacie w miejscu, które oboje tutaj znacie, w którym oboje być może przebywaliście albo do tej pory tutaj się, do tej pory przebywacie. To znaczy nie cały czas, ale możecie na przykład sporadycznie tutaj jakiś czas tutaj przebywać w tym miejscu. To może być miejsce pracy, być może razem wspólnie pracujecie i tutaj zaczniecie się spotykać w pracy, albo możliwe zaczniecie ze sobą, no właśnie, razem pracować w jednej pracy i coś Was, no właśnie, coś do siebie poczujecie, coś Was połączy. Tutaj być może połączy Was miłość, te uczucia, które Was połączą, albo uczucie, które Was połączy, będzie wzajemne. No właśnie. Ja mam wrażenie, że to też zakończy jakoś Waszą walkę. No właśnie. Możliwe, że Wy o kogoś, to znaczy, że Pani tutaj Waszą walkę, bo być może Wy o siebie tutaj wzajemnie tutaj walczyliście, być może zabiegaliście tutaj być może też wzajemnie zabiegaliście o swoje uczucia. Być może Pani tutaj Być może pani tutaj walczyła, zabiegała o tego mężczyznę albo on o panią i tutaj pani starania, pani walka zakończą się spotkaniem. Spotkaniem, które będzie początkiem jakiegoś związku, początkiem waszego życia, waszej relacji. Najprawdopodobniej tutaj chodzi o związek uczuciowy, związek emocjonalny, być może związek romantyczno-miłosny, ale też w niejakiej przyszłości może to być też związek małżeński, czyli ten mężczyzna, który pojawi się ewentualnie w Pani życiu, może być kimś, z kim Pani spędzi tutaj resztę swojego życia. To jest ktoś, na kogo być może Pani czekała przez dłuższy czas. No ja mam wrażenie, że Pani razem z tym mężczyzną będzie tutaj razem planowała wspólną przyszłość. No właśnie, razem wspólnie z tym mężczyzną będziecie planować. To jest ktoś, kto być może gdzieś tam już pojawił się w Pani życiu, w Pani środowisku, w Pani otoczeniu, ale być może nawet w Pani życiu, ale ta osoba tutaj jakby ponownie tutaj, ale ta osoba na jakiś czas zniknęła, odeszła tutaj z Pani życia i jakby ponownie się w nim pojawia. No właśnie. I mam wrażenie, że wy razem będziecie ze sobą szczęśliwi. Was połączą nie tylko jakieś wspólne tutaj uczucie, miłość, relacje, związek, ale wspólne szczęście. Możliwe, że to jest ktoś, kto gdzieś tam z boku tu się Pani przyglądał. Być może Panią obserwował. To jest ktoś, kto stoczył walkę albo też toczy walkę z własnym bólem, z własnym cierpieniem, bo to jest mężczyzna, który ewidentnie z jakiegoś powodu bardzo głęboko cierpi. On jest zraniony. No właśnie.
Wy powoli tutaj zmierzacie ku sobie, pokonując jednocześnie własne lęki, własne obawy, tutaj własne blokady. Ja mam wrażenie, że on tutaj jest, wydaje się być bardzo na zewnątrz, bardzo spokojny, bardzo opanowany, ale jednocześnie jest bardzo taki niecierpliwy. No właśnie, jednocześnie jest bardzo niecierpliwy. On by chciał już tu zrobić coś na szybko, na już. Z jednej strony on tutaj dąży do czegoś powoli, ostrożnie, a z drugiej strony jest niecierpliwy, chciałby coś już zrobić, ale tutaj na już. No właśnie, możliwe, że on nie lubi też czekać. No właśnie, on nie lubi też czekać, bo on jest niecierpliwy, on chciałby od razu tutaj działać i całkiem możliwe, że on się tu wyrywa do jakiegoś działania, do jakiejś walki, być może o panią, tutaj o wasz związek, o wasze relacje. Możliwe, że ten mężczyzna tutaj zamknął jakiś etap w swoim życiu i będzie rozpoczynał coś nowego, być może z panią, albo ten mężczyzna już otworzy z panią jakiś nowy rozdział, tutaj jakiś nowy etap w pani życiu i to będzie was wspólny jakby rozdział, wasz wspólny etap. Ja mam wrażenie, że ten mężczyzna coś tutaj ostatecznie jakby doprowadzi do końca, coś zakończy, coś definitywnie tutaj zamknie, ale mam wrażenie, że on tu ostatecznie też rozprawi się ze swoimi lękami, obawami, myślokształtami. Tak jak mówię, on cierpi, bo on kogoś stracił, on odczuwa poczucie braku, poczucie, a mimo to, że on cierpi, że być może Jest mu ciężko, on będzie walczył z tym bólem, tutaj z tym cierpieniem, on się podniesie z kolan. Właśnie, tak jak mówię, on odchodzi od przeszłości, tutaj zamyka jakiś etap w swoim życiu i podąża tutaj w kierunku rozpoczęcia czegoś nowego właśnie razem z panią. No właśnie, wy tu razem z tym mężczyzną tutaj rozpoczniecie coś nowego. I teraz te pytanie, z kim pani spędzi resztę życia. No z pewnością, mam wrażenie, że to jest pani partner docelowy, być może nawet przyszły mąż. No właśnie, przyszły mąż to jest też pani partner duchowy, bo wy tutaj razem z tym mężczyzną tutaj tworzycie albo stworzycie związek duchowy, was łączy więź duchowa. To jest osoba, czyli mężczyzna, na którą czekała pani całe swoje życie. To jest ktoś, kto nie działa pochopnie, nie działa szybko, bez zastanowienia. To jest ktoś, kto zanim cokolwiek zrobi, musi to najpierw przemyśleć, przeanalizować. W głębi duszy ten mężczyzna, powiedziała, jest bardzo taki, bardzo swobodny, bardzo taki wolny. Całkiem możliwe, że ten mężczyzna jest szybki też w działaniu. On działa szybko, ale nie bez zastanowienia. No właśnie, pomimo że on działa szybko, to najpierw wszystko sobie dokładnie przemyśli, przeanalizuje i po prostu to robi, po prostu działa i robi to szybko i robi to bardzo tak dynamiczne. To jest ktoś, kto będzie walczył o swoje. Mam wrażenie, że to jest jakiś wojownik, ktoś, kto walczy. No właśnie, to jest ktoś, kto walczy, to jest jakiś wojownik. Możliwe, że ten mężczyzna ma też duszę wojownika. Tak jak mówiłam, możliwe, że to jest osoba, która no właśnie, kogoś straciła, ktoś odszedł, być może ktoś bliski, kto zmarł, ta osoba zmaga się, tutaj walczy z poczuciem braku, z poczuciem tęsknoty, ale też z bólem. Z bólem tutaj właśnie spowodowanym to stratą. To jest mężczyzna, który wie, czego chce. To jest mężczyzna, który jest pewny siebie. No właśnie. I który jak już coś raz sobie postanowi, to już tego się trzyma. On już z tego nie zrezygnuje, on będzie się tutaj tego trzymał, będzie dążył do tego do samego końca. No właśnie, to jest taka osoba, to jest ktoś dobrze sytuowany, tutaj ma materialnie, finansowo, ktoś, kto dobrze zarabia, ktoś na wysokim stanowisku, być może osoba, która ma wysoką jakąś pozycję w społeczeństwie albo w swoim środowisku, w którym żyje. To jest ktoś, kto to już mówiłam, jest wysoko sytuowany, ktoś, kto jest pewny siebie, ktoś, który czegoś wie. Mam wrażenie, że tutaj mamy cesarza. To jest osoba, która jest cesarzem. To jest osoba też decyzyjna, która ma jakąś władzę, no właśnie, która ma jakąś władzę, przynajmniej która ma jakąś władzę, która ma jakąś kontrolę nad swoim życiem, no właśnie. To jest też osoba uduchowiona, no właśnie, to jest też osoba uduchowiona. To jest ktoś bardzo silny. Możliwe, że ten mężczyzna jest silny fizycznie, całkiem możliwe, że jest to mężczyzna, który jest wysportowany. No właśnie, całkiem możliwe, że jest to mężczyzna, który jest wysportowany, całkiem możliwe, że uprawia on jakiś sport. No właśnie, całkiem możliwe, że uprawia on jakiś sport, ale jest to też mężczyzna, Jest to mężczyzna inteligentny, jest to mężczyzna myślący, tutaj kierujący się rozumem, mocno stąpający po ziemi, tutaj trzymający się ziemi, ale jednocześnie to nie jest człowiek oderwany od rzeczywistości, wręcz przeciwnie, to jest człowiek praktyczny. Tutaj się wkłada pragmatyzm, no właśnie. To jest człowiek, który no właśnie dąży do osiągnięcia sukcesu. On jak czegoś chce, czegoś pragnie, to tutaj będzie dążył do tego, żeby to osiągnąć. Droga Pani Małgorzato, dziękuję Pani serdecznie za dzisiejsze czytanie. Oczywiście życzę Pani, żeby to czytanie z Panią rezonowało i żeby ono się dla Pani spełniło. Do usłyszenia na kolejnym, to znaczy do usłyszenia.